O czym myśli Judasz na fresku namalowanym przez Giotta w kaplicy Scrovennich w Padwie? O czym myśli Chrystus? Jedna z najbardziej dramatycznych scen w całym Nowym Testamencie. Pocałunek, znak miłości, przyjaźni, przywiązania, staje się znakiem zdrady. Fantastyczna kompozycja fresku. Część dolna, ciżba, tłum, chaos. Część górna, poszatkowane pikami, pałkami, pochodniami niebo. Niczym płótno cięte nożem przez zbulwersowanego widza lub malarza. Podobnie jest na innym fresku z tej samej kaplicy, zatytułowanym Opłakiwanie Chrystusa, gdzie na dole cierpienie wyrażone w gestach dłoni, w grymasach twarzy. Wszak Giotto był pierwszym, który wlał krew w żyły bohaterów swoich obrazów, odchodząc od poetyki i estetyki ikony. I górna część, granatowe niebo z oszalałymi aniołami. Judasz za chwilę zdradzi Chrystusa. Wszystkie twarze na tym fresku są pospolite, nijakie, zwyczajne. Poza tymi dwoma, nadzwyczaj odrażająca twarz Judasza i nadzwyczajnej piękności twarz Chrystusa. Patrzą sobie prosto w oczy. Wokół dzieje się wiele. Oto ktoś próbuje zdjąć ze świętego Marka płaszcz. Ten zaraz nago, w niepohamowanym lęku ucieknie. Piotr właśnie odcina ucho sługi arcykapłana. Chrystus za moment historię tę naprawi.
Nienawiść, niepewność. Jeden z historyków sztuki pozwolił sobie na interesującą, odległą od teologicznej poprawności myśl. Chrystus patrzy na Judasza i mówi: musisz to zrobić, inaczej nie dokona się zbawienie. Ktoś musi być Judaszem. Oczywiście to fantasmagoria, ale wynikła z tego, że spojrzenie tych dwóch mężczyzn, uosobienia dobra i uosobienia zła, spotyka się jak w każdym możliwym spojrzeniu każdego z nas. Oto dramat życia. Oto dramat, w którym każdy z nas może odnaleźć swoje miejsce.